Dzielić na przykład na minimum 200 tysięcy wojska na stack, a maksymalnie 300 tysięcy. To po prostu tak podzielić, żeby te procenty się szybciej nabijały. Okej, oni mają sojusz z Meksykiem i Francją, to mógłbym sobie Francję teraz w sumie wziąć. To jest Kanada. Kanadę mógłbym też sobie dobić. Okej, teraz jeszcze Brazylia, na ten moment druga potęga na świecie. Mają sojusz z Zimbabwe, które jest tutaj. Tak w sumie dzieli Afrykę teraz. To sobie bym to wziął. I tutaj mogę całą Brazylię? Mogę, świetnie. Co tutaj jeszcze jest? Meksyk, a z nimi mam rozejm, dobra. To mogę ich Malezję dobić. Oni mają sojusz z Iranem. No i świetnie, szybko poszło. A Iranu już nigdzie tutaj nie widzę nawet, okej. To idę dobić Meksyk. Oni mają sojusz dalej z Francją, Nigerią, tego typu państwami. Gdzie one jeszcze są? W sensie nie będę ich podbijał już nawet. Mi się tutaj nie chce. To i tak by nie był pełnoprawny World Conquest, to co teraz robię, bo mam modyfikacje włączone, żeby rozgrywka była ciekawsza. A i tak chcę podbić, no po prostu jak najwięcej świata, żeby móc dać po prostu w tytuł, że podbiłem cały świat tutaj. Okej, tu coś jeszcze jest. To sobie